Czy masz takie przekonanie, że nikt cię nie zatrudni, bo w ostatnich latach byłaś tylko mamą? Ona zgłosiła się do mnie z poczuciem, że nic już nie umie, że nie ma już pewności siebie, a do tego czuła, że świat pracy poszedł za szybko do przodu. Bała się rozmów kwalifikacyjnych, bała się wrócić. Chciała znowu poczuć się potrzebna, znaleźć pracę, która ją nie przytłacza, ale daje jej poczucie sensu i odzyskać wiarę w to, że jest coś więcej niż bycie tylko mamą. Dziś, po ośmiu tygodniach mentoringu ze mną, zna swoje mocne strony, wie, czego chce, ma swoje C V i wraca na rynek pracy z pewnością, że ma wartość. To nie magia, to proces. Jeśli czujesz, że stoisz w miejscu, ale wiesz, że masz w sobie więcej, napisz do mnie. Może to twój moment, by odzyskać siebie.